Dzień dobry, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak idzie praca w naszej firmie. Tutaj rano dojechały silniki do regeneracji dwa dwa H D I, jak zwykle, D C I Euro cztery, no i nasz kochany EcoBoost. Tutaj Andrzej rozbierał, on już pojechał do domu. Tutaj gdzieś tu pokazał taki ładny tłok. Układ wtryskowy był niesprawny do końca i po prostu tak wytapia wtedy tłoki w, na, w dzisiejszych naszych dieslach. Tutaj jeszcze mieliśmy drugi. O, tutaj lekko się przytarł. No ale się przytarł. Na wszystkich czterech praktycznie był przytarty. Yy, tutaj jeden jest rozebrany, też dwa dwa H D I. Yy, tutaj mamy tłok od niego. Andrzej mi tu mówił. Chwila, zaraz pokażę. On był też przytarty. Ale chyba go teraz nie znajdziemy. Nie, chyba już wyrzucił go gdzieś na złom. A nie, tutaj położył. No, tak wygląda tłok od dwa dwa H D I. Przytarty. Tak to wygląda. Praktycznie w nich się dzieje to w, drugi, w co drugim silniku. Albo zatarty na wale, albo przytarty na, na tłokach. Tutaj na tym stanowisku Patryk sobie wszystko przygotował do dwa zero C R D I. Pompa oleju wyczyszczona, bez żadnych zarysowań. W stanie praktycznie idealnym. Tutaj jest obudowa od niej. Bez problemu to będzie latało. Paneweczki już założone nowe. Tutaj mamy blok. Od niego już przygotowane wszystko do montażu. Będziemy go składać. I tutaj jest taki silnik jeden pięć, on się nazywa C R D I, on chodzi w Oplu Insignii, taki od dwa siedemnaście w górę prawdopodobnie. I tutaj do niego nie ma żadnych części praktycznie. Na, panewek ani głównych, ani, nom, ani korbowodowych w nominale nie ma yy, ani na szlif. W serwisach nigdzie, kompletnie niedostępne. I my tutaj współpracujemy z jedną firmą, co nam po prostu na wymiar dorabiają panewki. Yy, naprawdę są zrobione wysokiej jakości. Yy, żaden silnik jeszcze nam się na, na tych panewkach nie zatarł. Yy, naprawdę materiał godny polecenia, także tak to wygląda. Tutaj jeszcze czekam na korbowód. Używany, ale dobry. Zamówiliśmy. No tak jak już wcześniej powiedziałem, brak dostępności. To jest taki trzycylindrowy diesel. One się sypią ogólnie i na panewkach głównych, na korbowodowych i nawet na dystansach. To jest praktycznie każdy przypadek jest taki sam w tych silnikach.
Także idziemy zobaczyć, co się dzieje przy głowicach. Tutaj Patryk już po-, poszlifowałeś te zawory. Od B M W dwa i pół T D S. Tak wygląda dotarcie. I to jest dotarcie prawidłowe. Niektórzy myślą, że jak ten pasek szary jest, to jest coś, coś jest źle. Bo też takie reakcje były, ale nie, to jest yy, dotarcie prawidłowe. Tutaj uszczelniacze będą zakładane. Gniazda już są przefrezowane, dotarte. Prowadnice są wszystkie nowe. Tak klient sobie zażyczył. Tutaj widać takie, takie pęknięcia przy komorach, ale to klient o tym wie. Na szczelność jest sprawdzona ta głowica i jest szczelna. Także tak to wygląda. Tutaj głowica od dwa dwa H D I. Mieliśmy taką nietypową, że tak powiem, reklamację, bo klient zadzwonił i mówili, że nawet silnik nie odpalił i nie miał ciśnienia na cylindrach, na trzech cylindrach. No i oczywiście przywiózł silnik. Okazało się, że, że yy, komory od, od wtrysków pod podkładkę były frezowane przez klienta i opiłki wpadły na tłok. Czyli pod zawory podeszły, te zaznaczone już wcześniej sprawdzaliśmy. Albo może sprawdźmy, co Patryk? Weź połóż tą głowicę tutaj. I pokażemy, jak to wygląda. Czekaj, najpierw szczelność chciałem pokazać tych zaworów. Tu mamy taki tester. Chwila, jak jest, jak jest zawór szczelny, to ta wskazówka musi być na, na zielonym polu. Najlepiej tak zero przecinek osiem, gdzie tam jest. Widać wszystko. No weź sprawdzaj po kolei. Jest nieszczelny. Dobra, idziemy dalej. Ten jest szczelny. Niesz-, nieszczelny? Nieszczelny w ogóle. Szczelny. Nie, nieszczelny. Szczelny. Szczelny. I szczelny. Tylko ssące sprawdzimy, wydech już nie będziemy sprawdzać i wypniemy właśnie te zawory, co są nieszczelne. Zobaczymy, co, co tam się wydarzyło. To znaczy my już wiemy, bo na tłokach były opiłki, także tutaj spodziewamy się, co tam będzie. Już nieraz taką historię mieliśmy. No to tu Patryk wypnij te wszystkie zawory, wypnij, co były nieszczelne, nie? No tutaj mamy dwa bloki od Eco jeden zero EcoBox do planowania, dwa zero Blue H D I. I dzisiaj, jakieś pół godzinki temu, dotarł do nas blok od jeden dziewięć D C I. Ktoś już to robił, był splanowany prawdopodobnie. Jest to wszystko świeżo, to wygląda i mamy po prostu na gorąco sprawdzić ten blok na szczelność płaszcza wodnego.
Zobaczymy, co tu z tego wyjdzie. Idziemy tutaj. Co widać? No. Jest. Jest opiłek na zaworze. Także tak jest na wszystkich zaworach, które były nieszczelne. Widać? Widać. Między gniazdo a zawór, jak taki opiłek podejdzie, no to nie ma sprężania w ogóle, bo ucieka. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wszystkim. Pozdrawiam. Na razie.